Czy Jakubiak i Musiał byli dobrze zeskautowani, bo w końcówce strasznie, w ogóle w całym meczu te trójki rzucali we dwóch.
Nie wiedzieliśmy, że to są ludzie, którzy nie tylko oni nie będą się patyczkować, tylko będą wychodzić po zasłonach i rzucać, to jest ich sala. Nie ma powodu, żeby po latach treningu na tej sali nie wpadało. Po prostu źle broniliśmy, nie robiliśmy tego tak jak potrzeba, udawaliśmy wręcz bym powiedział, bo to jest wszystko kombinowanie, a nie granie agresywnej obrony na człowieku, który, który wybiega pod strzał. I tak się to skończyło.
Yy, bardzo niespodziewana porażka, tak naprawdę chyba największa niespodzianka tej kolejki po tych serii bardzo dobrych meczów, gdzie widać było progres, yy, szczególnie w meczu z Tychami. Dzisiaj taka niespodziewana, niespodziewana wpadka. I tym bardziej, że przez większość meczu mimo wszystko prowadziliście, wyszliście na plus dziesięć w trzeciej kwarcie i w tej ostatnie dziesięć minut zdecydowało.
No tak, ale to właśnie są takie momenty, w których o, nie wiem, nie wiem jak to wytłumaczyć, bo ja też nie siedzę w łbach zawodników, ale tutaj przez cały mecz dawaliśmy sobie skakać i po łbach, i wychodzić po tych zasłonach pod strzały, a to, że w pewnym momencie się uda tu przechwycić, tu trafić i pójść, odejść na dziesięć punktów, to jest zupełnie inna sprawa, bo to powinno być, być normalne. Graliśmy pod kosz, korzystaliśmy z przewagi wysokich, rzucaliśmy bardzo dużo wolnych i takie było założenie. To, że tam nie wpadło z obwodu, bo Parzych normalnie z zero sześć to nie ma, miał czyste pozycje. To jest strzelec, który no musi z tych czystych rzuty oddawać i coś by tam pewnie powinien trafić, ale kwestia jest defensywy i kwestia jest zbiórek w obronie. I to, to są rzeczy, które ja szczególnie ze szczególną energią wypomniałem zawodnikom, bo po prostu nie, nie mamy o czym myśleć, jeżeli będziemy to tak robili, jeżeli podejmiemy taką walkę, bo to nie jest kwestia żadnych założeń e, taktycznych, jeżeli chodzi o samą zwykłą zbiórkę, e, to trzeba podjąć walkę, trzeba e, podjąć walkę fizyczną, e, trzeba zrobić wszystko, żeby tą piłkę zdobyć, a nie dawać ponowienia, bo to tylko potrafi rozbujać przeciwnika i tak było również dzisiaj.
Nie tylko Parzych dzisiaj nie, nie bardzo nieskuteczny, bo oprócz Andrzejewskiego właściwie wszyscy, Grzesiek Kukiełka jeden na dwanaście, zupełnie ta, ta skuteczność nie przypominała tych ostatnich meczów, gdzie, gdzie trafialiście. Dzisiaj trzydzieści pięć procent z gry w całym meczu.
No zgadza się, no to było głównie rzuty z obwodu, które były niecelne, tak? To, co mieliśmy pod koszem, kilka powiedzmy jakichś tam drive'ów zostały nietrafione, reszta to, co grali wysocy tyłem, to, to raczej bywało skuteczne i takie też było, tak jak powiedziałem, założenie. No, zrobiło się gęsto pod koszem te odrzutki, czy do Parzycha, czy do Grześka Kukiełki, który miał kilka też no, niełatwych rzutów, rzucał w końcówkach akcji, ale powinien coś z tego trafić. Ale to nie jest, to, to nie było przyczyną. Przyczyną jest osiemdziesiąt trzy punkty i przyczyną są te proste mm, rzeczy i tak jak powiedziałem, no, wręcz nazwałbym to i tak nazwałem w szatni, że to nie jest bronienie, tylko udawanie, przegrywanie jeden jeden z ludźmi, nie brak agresywności na tych wyjściach po zasłonach. Jeżeli się we łbach zagnieździło, że po wygraniu z Tychami to już my tak świetnie gramy, to nie, to trzeba robić regularnie i, i regularnie, porządnie, a nie liczyć, że ktoś tam może będzie z kąta nie trafiał, bo dzisiaj trafiał i, i, i to jest nauczka. Niestety już przez moment mi się cisnęło przekleństwo na usta, ale niestety kolejna i, i do niektórych to, to nie dociera. Jest, jest, jest to ból. Wiemy, że teraz jest ciężki tydzień przed nami. Zrobienie takich błędów i takie niepodjęcie walki pod tablicami skończy się dramatycznie i, i to jako jedyna, jedyna rzecz, która może z dzisiejszego meczu jest godna do zapamiętania, to żeby tego nie powtórzyć.
No, ale tak samo było w pierwszej rundzie, że w przypadku meczu z Łańcutem po serii słabszych meczów yy, wszyscy się zmobilizowali na ten Łańcut, zagrali przez większość meczu bardzo dobrze, wygrali. Czy możemy się tego samego spodziewać od zawodników tak przed meczem nie, najbliższym z Krosnem?
Ja się nie chcę tego spodziewać, tylko ja tego oczekuję, bo y, y, to jest rzecz, którą ja wypominam. Jeżeli można tak zagrać z dobrymi zespołami, tak zagrać defensywę z zespołem z, z Tychów, zagrać, gdzie mieliśmy tylko chwilę jakiegoś przestoju, rzeczywiście zagraliśmy źle, reszta naprawdę było to na, na dobrym poziomie. Tak samo z, z Łańcutem i uważam, że, że mobilizuje ten zespół walka o stawkę z dobrym przeciwnikiem. Oby tak było w najbliższym tygodniu i oby ta nauczka miała chociaż jakiś jeden plusik, bo wiadomo, że to w tym momencie bardzo nas uszkadza w tabeli walka o jakieś wyższe miejsce niż to trzecie. Jest, jest to niewątpliwie dla nas nie porażka, bardzo duża porażka, ale ona się z czegoś wzięła. No ona się wzięła z tego, że nie zrobiliśmy tego tak, jak powinniśmy, zawodnicy nie zrobili tego tak, jak powinni. I mam o to wielką, wielką pretensję, bo nawet nie trafiając i mając kłopot w, w ataku jakiś ze skutecznością z obwodu, to powinniśmy to zrobić, ten mecz, przepchnąć na kilka punktów, otrzeć pot z czoła i, i liczyć na treningi w następnym tygodniu, że oprócz poprawy defensywy zrobimy również progres w trafianiu, bo trafianie jest rzeczą bardzo, bardzo płynną i o Parzych potrafi raz dać cztery na sześć, dzisiaj miał zero na sześć z otwartych. No i tak niestety jest. Defensywa powinna być podstawą i, podstawą i stałością, a żeby ona była, to musi być agresywność i, i taka wola hard walki za każdym razem, a nie tylko w momentach, gdy się pali grunt pod stopami.
Dziękuję za rozmowę.